Rozmowa poranka.
I zgodnie z zapowiedzią w naszym studiu Piotr i Rafał Nowakowscy. Szczęść Boże, dzień dobry.
Szczęść Boże, dzień dobry.
Szczęść Boże.
Witam panią i wszystkich słuchaczy.
Dziś zwiastowanie pańskie, o tym już mówiliśmy na antenie Radia Warszawa i w związku z tym temat główny związany z ochroną życia. Czy rzeczywiście ta wartość ochrony życia w waszej rodzinie rozwija się w ciągu ostatnich lat? Jak o to dbacie?
Tak, jest to bardzo ważna część funkcjonowania naszej rodziny. Zresztą od samego początku, na, na początku naszego małżeństwa, gdy zdecydowaliśmy się, że, że chcemy, chcemy mieć potomstwo, czekaliśmy na nie, ale jakoś tak nie pojawiało się. No i w pewnym momencie zaczęliśmy z żoną rozmawiać o, o tym, że może trzeba rozważyć jakąś adopcję, może by, być bardziej cierpliwym. No i w, w tym momencie gdzieś się pojawiła się informacja o adopcji duchowej dziecka poczętego. Zaczęliśmy też jako małżeństwo modlić się o te dzieci, które, których życie jest zagrożone. No i pojawiły się u nas dzieci i obecnie już czwórka razem rodzinnie przez, przez te wiele lat małżeństwa stale przystępujemy do adopcji duchowej właśnie w to, to święto, uroczystość Zwiastowania Pańskiego. I to, to już taki, taka nasza tradycja rodzinna, gdzie, gdzie wszyscy modlimy się.
Ale od ilu lat już to trwa, panie Piotrze?
Znaczy to ma- małżeńsko to od pewnie jakichś już dziewiętnastu dwudziestu lat, natomiast ro- rodzinnie to dzieci same się włączały, to już syn będzie mógł <laughs> powiedzieć, na ile to pamięta.
Y, tak.
No właśnie, mamy ucznia liceum ogólnokształcącego imienia Władysława czwartego, tak, dumnego ucznia klasy pierwszej. I dziś taką uroczystość właśnie odwiedził Radio Warszawa. Jak to było, jeżeli chodzi o ciebie i modlitwę?
Mm, odkąd pamiętam, to modliliśmy się razem rodzinnie, a kiedy już zacząłem bardziej tak coś rozumieć z tej modlitwy, to w pewnym momencie no, dowiedziałem się właśnie o modlitwie za y, dzieci nienarodzone. Mm, I w zasadzie tak wydaje mi się, że jak już tak byłem na tyle duży, że już sam potrafiłem się pomodlić też z rodzicami oczywiście, e, ale że już uczestni- uczestnicz- uczestnicząc po prostu w tej modlitwie, to, to w zasadzie wtedy już przystąpiliśmy, bo razem z siostrami też, więc wszyscy razem tam byliśmy, ale nie wiem już ile to lat, bo po prostu
Rodzice rozpoczęli taką tradycję, prawda? Powiedział pan Piotr dziewiętnaście czy dwadzieścia lat temu i to trwa do dziś.
Tak.
I dziś pielęgnujecie także tę modlitwę w swojej rodzinie, ale w wielu parafiach też będzie można podczas mszy świętej podjąć się takiej duchowej adopcji.
Tak, ta duchowa adopcja nie jest tak naprawdę wielkim obciążeniem. Jest to taka forma też duchowego włączenia się w wszelkie możliwe działania prolife'owe ochrony życia. Polega to tylko tak naprawdę na tym, że codziennie jest odmawiana krótka modlitwa właśnie za dzieci poczęte z takim odwołaniem się do, do Maryi, do, do świętego Józefa jako opiekuna rodzin i zmówienie dziesiątki różańca. No, zajmuje to dosłownie parę minut, natomiast efekty duchowe widać. Znaczy z, z naszej perspektywy ta, ta siła modlitwy ma ogromne znaczenie. Wszystkie nasze dzieci były takimi dzieciami, dziećmi, które w czasie y, ciąży no, były w jakiś sposób też zagrożone ze względu na, na różnego rodzaju powikłania. Cała czwórka się y, urodziła i, i też możemy się nimi cieszyć. Tutaj, tak jak pani redaktor widzi, takim teraz młodzieńcem szesnastolatkiem, mhm.
Młodzieniec przystojny, tak?
który też jakby z, z mlekiem matki wyssał tą y, duchowość związaną też z obroną życia.
Ale ja widzę, że tak naprawdę no, ta łaska wiary u was no, rozwija się dzięki postawie rodziców, prawda? Widzisz rodziców modlących się w tej intencji i dzieci po prostu to przyjmują. Biorą za pewnik taki przykład, prawda? W rodzinie.
Tak, tak.
Mhm.
Świadectwo rodziców bardzo ważne było dla nas wszystkich. Bardzo wpłynęło to na nas. Ja zostałem ministrantem, chociażby dlatego, że tata mnie przekonywał. Teraz wszyscy oprócz najmłodszej siostry też należymy do oazy, bo rodzice są w domowym kościele, więc tak przy okazji jakoś się też wkręciliśmy. Więc postawa rodziców bardzo jest ważna i to rodzice nas kształtują przede wszystkim. Ale po drugie też szkoła, bo też do bardzo, e, bardzo dobrej szkoły katolickiej należeli i wtedy e, po prostu z osobami z takimi samymi wartościami bardzo też mm, dobrze jest, mając jakiś, jakieś osoby, które świadczą, razem wzrastać.
Mhm.
I później no już szkoła mniej, bo czym, czym się jest starszym, to tym też w szkole jednak są większe różnice. Dlatego później w oazie, czy też w harcerstwie razem z jakimiś y, kolegami, koleżankami dalej możemy rozwijać te swoje wartości, korzystając z niejako dorobku naszych rodziców, naszych też y, animatorów w oazie, naszych drużynowych przybocznych w harcerstwie i po prostu dalej staramy się rozwijać jak najbardziej możemy, bo można, skoro można korzystać właśnie z doświadczenia innych osób starszych, to mm, czemu nie? To tylko lepiej dla nas.
No i chwała Panu, ale ja słyszałam też takie przypadki wśród młodzieży w warszawskich liceach. No, ci odważni, ja powiem młodzieńcy, opowiadali się za ochroną życia i niestety spotkali się z reakcjami przemocowymi wręcz. Po szkole czy, czy w trakcie lekcji. Czy ty nie czujesz się samotny dzisiaj ze swoimi poglądami w liceum w Warszawie?
Zdecydowanie nie. Mm, to na pewno zależy od tego, do jakiego liceum, jakie liceum się wybierze, do jakiego liceum się pójdzie, ale ja do tego liceum, do którego się wybrałem, właśnie do Władysława czwartego, wybrałem się między innymi ze względu na swoich przyjaciół.
No są różne środowiska, tak? Mhm.
I jak się okazało, nie są oni też wyjątkowi, bo po prostu bardzo dużo jest osób z takimi samymi wartościami. W klasie mam swojego przyjaciela z harcerstwa, którego zachęciłem do oazy, też jest ministrantem. Poznałem też dużo nowych osób wspaniałych, które mają poglądy bardzo podobne do mnie i w zasadzie jak widzę moich rówieśników, to ja tylko jeszcze bardziej tak myślę, że no to ja jeszcze mogę się od nich wiele nauczyć, a nie ma się czego bać, bo to razem, razem stanowimy siłę i możemy siebie wspierać i sobie pomagać.
No jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy, kiedy mamy taką młodzież, prawda, panie Piotrze? Dziś ochrona życia właśnie, ten pozytywny przykład, tak? Pokazywanie, jak mówił ksiądz biskup Romuald Kamiński na naszej antenie, że życie ma wartość.
Tak, ży- życie jest cudem, życie ma wartość i jak się patrzy na to życie, tak jak ja patrzyłem z perspektywy ojca, gdy czekałem na, na te poszczególne dzieci, gdy cieszyłem się i widziałem, jak wzrastają, to, to dla mnie jest to naturalne, że postrzegam każde życie jako cud i to cud od, od samego poczęcia. Jest to już, już ten człowiek, który został duszą obdarzony masą talentów i, i, i ogromem możliwości, które później może wykorzystać dla dobra innych. I to, to jest coś wspaniałego. Można się tym zachwycić, jeżeli rzeczywiście się te oczy na to otworzy. To tak też w kontekście adopcji duchowej jest taka aplikacja o adopcji duchowej i tam można z dnia na dzień widzieć, jak to, to dzieciątko rośnie, jak się rozwija.
Jak dzieciątko rośnie, rozwija się, tak? Mhm.
I, i wtedy się trochę innej perspektywy nabiera na to, Spojrzenie na, na ochronę życia, na to, że rzeczywiście ten człowiek jest od, od samego poczęcia. No, z, z tych komórek żadna żyrafa nie wyrośnie. No to, to będzie człowiek, który no, będzie wyjątkowy, niepodobny do nikogo innego, który przez te tysiące lat się urodził i, i, i ten jego potencjał na, na pewno może później zachwycać i budować nowe.
I dlatego zapraszamy też na marsz, który odbędzie się już w niedzielę o godzinie dwunastej. Dobrze pamiętam.
Tak, my na ten marsz się wybieramy, to też jest jakaś taka nasza tradycja <laughs> rodzinna, jeżeli były jakieś działania prolife'owe, staraliśmy się na nie, w nich uczestniczyć, żeby też no, pokazywać pozytywny przekaz, pokazywać całą rodzinę i, i, i z radością też świadczyć. Nawet z, z, z synem możemy się o, o, o tyle cieszyć, że to jest udokumentowane nasze działania prolife'owe, bo syn miał bodajże dwa latka, córka starsza pięć.
Tak, tak.
No i byliśmy razem na jednej z takich akcji, to już było z te trzynaście czternaście lat temu. No i nawet zro-, zrobiono nam zdjęcie i jest, byliśmy wtedy na okładce we dwóch.
Czyli rodzinne archiwum, tak? No już jesteście znani.
Na, na okładce idziemy.
Mhm. No idziemy i idziemy, tak? W niedzielę o godzinie dwunastej Plac Zamkowy. Po raz kolejny taka okazja, żeby właśnie świadczyć w ten sposób o wartości ludzkiego życia i ochronie życia dzieci nienarodzonych. Piotr i Rafał Nowakowscy byli dzisiaj z nami o poranku. Bardzo dziękuję za to świadectwo. Gratuluję. Wszystkiego dobrego z
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Panem Bogiem.
Do zobaczenia.
Do widzenia.